Wspaniałe, aksamitne pęczotto z lekką nutą tymianku i sera. Pyszne i bardzo sycące. Najlepiej smakuje z dodatkiem sałaty lub domowych pikli. Zaczynam od wytrybowania dwóch ćwiartek kurczaka. Najpierw oddzielam pałki od bioder. Ściągam skórę i wycinam ewentualny tłuszcz. Następnie oddzielam mięso od kości. Przecinam ścięgna przy główce i wycinam kość. Trybowanie pałki kurczaka zaczynam od przecięcia skóry i ścięgien w dolnej części, a następnie odcinam mięso przy główce w górnej części pałki. Oddzielam kość od mięsa. Na TalerzPokus TV znajdziecie bardzo dokładny filmik, jak trybować ćwiartki kurczaka. Kurczaka kroję w kostkę. Jeśli pozostały jakieś ścięgna czy chrząstki, to oczywiście je wycinam. Kurczaka przekładam do szklanego naczynia. Doprawiam solą, świeżo mielonym pieprzem i sokiem z cytryny. Mieszam i odstawiam do przegryzienia. Białą część pora przekrajam wzdłuż i kroję w cienkie piórka. Przekładam go do garnka z rozgrzaną oliwą z oliwek. Na rozgrzanej patelni smażę kurczaka, bez dodatku tłuszczu. W międzyczasie czosnek drobno siekam i dodaję go do pora. Kurczaka smażę jeszcze kilka minut. W międzyczasie kilkakrotnie go podrzucam. Następnie podsmażone mięso przekładam do garnka z porem i wsypuję pęczak.
Wlewam bulion i białe wino. Gotuję na małym ogniu, aż kasza będzie al dente. W tym czasie marchewkę i pietruszkę kroję obieraczką na długie paski. Warzywa przekładam na patelnię i smażę na maśle. Króciutko, dosłownie kilka minut. Następnie dodaję je do garnka z kurczakiem i kaszą. Mieszam i dalej gotuję na małym ogniu. Ze świeżego tymianku obrywam listki i drobno je szatkuję. Dodaję go do pęczotto. Jeszcze ser pleśniowy. Ilość zależy od Waszego smaku i ostrości sera, ale ma to być tylko taka nutka. Kiedy ser się rozpuści, a to jest dosłownie chwila, do smaku doprawiam pęczotto solą i świeżo mielonym pieprzem. Na koniec dodaję śmietanę. Redukuję płyn i kiedy konsystencja pęczotto jest odpowiednia, u mnie dosyć zwarte, ani płynne, ani zbyt suche, zostawiam je na kilka minut pod przykryciem. Pęczotto pachnie i smakuje niesamowicie. Serdecznie polecam Wam to danie, a po inne sprawdzone przepisy zapraszam Was na www.talerzpokus.tv.